Zielona Góra Muzyki na 96 FM.
Nadzieja pojawiła się po publikacji przez Narodowy Fundusz Zdrowia swojego komunikatu, w którym zapowiadają, że od 1 kwietnia przestaną finansować szereg świadczeń covidowych, które do tej pory były finansowane. My odbieramy to jako właśnie taki sygnał. No i zakładam, że 1 kwietnia będziemy, że tak powiem, wygaszać szpital tymczasowy, co pozwoli nam przygotować szybko, jak najszybciej budynek, w którym ten szpital funkcjonował, a docelowo miał być przeznaczony na Centrum Zdrowia Matki i Dziecka. My w umowie zabezpieczyliśmy sobie środki na remonty, ale przypomnę, że od samorządu 30 milionów i ponad 20 milionów z Unii Europejskiej, które już realizujemy zakupy. Szereg zakupów już zrealizowaliśmy, będziemy to szybko przerzucać, wyposażać, meblować, no i wpuszczać personel z tych oddziałów, które przeniesiemy ze starej części szpitala, a tam kolejne remonty, kolejne przebudowy, kolejne działania infrastrukturalne, żeby tworzyć no, takie z prawdziwego zdarzenia już porządnie funkcjonujące oddziały dla pacjentów oddziałów przenoszonych z innych części szpitala.
Zielona Góra Muzyki na 96 FM.